Bardzo dziękujemy. Trochę nabrudzili, ale chyba warto było. Posprzątajcie może troszeczkę. Mówiłem, że będzie wysoki poziom i był. Drogie pierwszaki, złożyliście już akt ślubowania na sztandar wobec pani dyrektor. Jednak, aby przekonać ostatecznie wszystkich nas do tego, że chcecie być istotną częścią żeglugi, musicie jeszcze przejść niełatwy proces otrzęsin. My wszyscy będziemy wam kibicować, ale sędziów macie nieprzejednanych. Powstańmy. Powitajmy Salację i Neptuna.
Proszę usiąść. Witajcie! Doszły nas słuchy, że w krainie trzech koziołków, adeptów wodnych, szkoła się znajduje, potocznie żeglugą zwana.
Drogie pierwszaki, dziś uroczyście zostajecie przyjęci do zacnej braci tej szkoły. Ale zanim to nastąpi, musimy poddać wam kilku prób. Musicie udowodnić, że jesteście sprytni i że macie umiejętności fizyczne. Zasady zadań będą proste, a reguły przejrzyste. Ale jeżeli ktoś odważy się oszukiwać, mój mąż użyje swojego trójzębu.
Ja, król Neptun, władca mórz, oceanów, burz i wiatrów oraz moja żona, Salacja, ogłaszamy, że wszystkie tu szczury lądowe, to znaczy pierwszoklasiści, mogą podejść do przydzielonych im zadań. A oto jedno z nich. Zawsze marzył mi się basen. Proszę, wybudujcie mi tutaj basen olimpijski.
Nie no, mężu, jestem pewna, że uczniowie żeglugi daliby sobie radę, ale czas nas nagli, więc poproszę po dwóch przedstawicieli z każdej klasy pierwszej, aby podeszli ku nam.
Proszę bardzo, proszę się nie bać.
Bliżej, bliżej.
Proszę podejść bliżej.
I? Jesteście? Dobra, Z1, Z2, okej. Waszym pierwszym zadaniem będzie zmierzenie tymi oto precyzyjnymi przedmiotami szerokości wspaniałej świątyni kultury fizycznej. Musicie zrobić to od tamtej białej linii do tamtej białej linii. Tam jest linia startu. My oczywiście znamy wynik. Zróbcie to dokładnie i szybko, bo liczy się i dokładność, i czas. Zapraszamy.
Wszyscy rozumieją zadanie.
Czy wiecie, co macie robić?
Przygotowania, widzę. Proszę bardzo, czy wszyscy wiedzą, co mają robić? Tak?
Więc na znak mojego męża możecie zaczynać.
Gotowi? Na miejsca, start! Proszę, dopingujemy, dopingujemy! Widzę, że klasy i bardzo szybko idą. Ktoś prowadzi, nie widzę jeszcze jaka to klasa. Zobaczymy, jak wyjdzie z podawaniem. Proszę bardzo.
Proszę podać wyniki naszym pomocnikom.
Proszę bardzo.
Kiedy wyniki będą już zapisane, możecie wrócić do swoich klas.
Proszę wyniki zapisać na tablicy, gdy dotrą. Proszę, wyniki już są?
Jeżeli wyniki już są podane, prosimy o wrócenie do swoich klas.
Brawa dla kolegów i koleżanek.
Ej, posłuchaj, a co robimy po tych otrzęsinach?
Później musimy iść do Hadesu.
Do Hadesu? Po co?
Na partyjkę brydża podwodnego.
Dobrze, dobrze, wróćmy do tematu. Dziękujemy wam bardzo, możecie wrócić do swoich klas.
Dziękujemy bardzo. Tak, tak, przyrządy proszę oddać.
Czy wyniki są pisane już na tablicy? Dobrze, więc czas na drugą konkurencję. Proszę o wystąpienie dwóch osób z każdych klas pierwszych. Proszę, proszę.
Śmiało, nie bójcie się.
Wszyscy idą, tak?
Są wszyscy.
Tak. Wyniki się jeszcze piszą za pierwszą konkurencję. Dobrze, słuchajcie. Waszym kolejnym zadaniem będzie w jak najkrótszym czasie zbudować z tych oto materiałów pojazd oraz dotrzeć nim, przepraszam, przejść przez szerokość sali tam i z powrotem. Powtarzam, że masz to odbyć w jak najkrótszym czasie. Wszyscy zrozumieli?
Możecie podejść do materiału.
Możecie podejść i na sygnał mojej żony proszę zacząć.
Ale proszę jeszcze nic nie dotykać, tylko podejść.
Proszę nic nie dotykać. Proszę wybrać sobie, że tak powiem, partnerkę.
Proszę na razie nic nie dotykać, tylko stać obok tych materiałów.
Czy wszyscy są gotowi?
A więc do dzieła!
Proszę bardzo.
Jak myślisz, kto zrobi to pierwszy?
Niestety mamy tu pewne...
Kto zrobi to pierwszy?
Nie mam jakichś faworytów, ale z tego co widzę, to klasa TI całkiem szybko coś robi. Wygląda to na motor, ale nie wiem.
A może doping, doping!
Proszę bardzo, dopinguj. Proszę! Klasa TI wystartowała! Wystartowała! Kto wygrywa? Brawo! Proszę, raz! Zostały jeszcze dwa pojazdy, proszę bardzo. Jeszcze dwa pojazdy zostały. Proszę, dopingujemy pozostałych. Proszę bardzo. Pierwsza rzecz wystartowała. Biegnie przez salę, proszę bardzo. I ukończył.
Proszę bardzo. Wielkie brawa!
Wyznaczonego odcinka od tej białej linii do następnej białej linii tymi oto najnowszej produkcji wspaniałymi łodziami. Posłuchajcie, jeden z Was musi być wioślarzem. Dostanie takie wiosło, będzie musiał wiosłować, aż wszystkie cztery kółka przekroczą tamtą białą linię. A druga osoba będzie sternikiem. Tyle, że sternik nie może popychać łodzi. Tylko może naprowadzać, żeby po prostu nie wjechać w publiczność. Jako pierwsza bierze udział klasa pierwsza Z1. Jesteście pierwsi.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Zaczynacie na znak mojego męża.
Proszę uważać. Jest to bardzo szybki model. Jesteście gotowi? Na miejsca. Start! Proszę bardzo. Ruszył. Już jest za linią. Dopingujemy dalej swoich kolegów. Pierwsza rzecz jeden. Głośniej, głośniej! I proszę bardzo, dotarł!
Jest, brawo!
Następny wózek.
Prosimy klasę pierwszą Z2.
Kobieta sternik. Musi mieć silne ramiona, proszę Państwa. Na miejsca start! Proszę bardzo. Czas leci, czas leci. Nic się nie stało. Proszę jechać dalej.
Klasa pierwsza TI musi się już przygotować.
Zbliżają się do mety, proszę Państwa. A na starcie nowy wózek.
Bardzo prosimy.
Proszę bardzo. O, coś zepsuł nam pojazd. Nic się nie stało, dalej będzie miał taką samą prędkość.
Na znak mojego męża.
Jesteście gotowi? Start! Proszę, klasa TI wystartowała. Proszę bardzo, jechać dalej, dalej! Się nie stało, to tylko obudowa. Proszę bardzo, następny dotarł na metę. O, mieliśmy kraksę, ale piękny finish!
Klasa pierwsza PT.
Proszę poczekać. Proszę tylko chwilkę poczekać, aż nasz model usunie się. Proszę bardzo. Jesteście gotowi? Na pewno? Start! Proszę bardzo.
Szybko leci, proszę Państwa. No już drugi model niestety zniszczony. Brawa! I ostatni! Klasa TS! Proszę bardzo. Zająć miejsce. Jesteście gotowi? Start! Proszę bardzo, to jest Oki. Proszę jechać, proszę! To jest chyba najszybszy. Proszę bardzo. Wielkie brawa, proszę Państwa. Proszę zapisać wyniki trzeciej konkurencji.
Ale się działo.
No, byli bardzo szybcy wszyscy.
Co my teraz zrobimy z tymi pojazdami?
Naprawimy.
Wyniki są sumowane. To może, Trytonie, opowiesz jakiś żart.
Nie, lepiej nie. To już była, proszę Państwa, ostatnia konkurencja.
Uwaga.
Za chwilę będą podliczane wyniki. Wszyscy liczą, proszę Państwa. Ja! O, widzimy. Ja, król Neptun, władca mórz, oceanów.
Dobra, dobra, wszyscy już to słyszeli.
Oznajmiam wszem i wobec, iż w dniu dzisiejszym wszyscy pierwszoklasiści zostali włączeni do grupy uczniów naszej szkoły.
Brawo!
W tych niełatwych zmaganiach najpierwszą okazała się być klasa pierwsza TI. Gratuluję! Gratuluję i zapraszam przedstawiciela przed swoje, przed moje i przed nasze królewskie progi.
Przed nasze.
Zapraszamy.
A nagrodą jest królewska para rolek!
Proszę bardzo, brawa. Skoro już Tu jesteś, może chcesz coś powiedzieć?
Mam najfajniejszą klasę i cieszę się, że tu wygrałem.
A może chcesz kogoś pozdrowić?
Oczywiście całą klasę pierwszą D i panią Benię, naszą wychowawczynię, oklaski dla niej!
Króla?
I królową.
Nie? Ani królowej? A, królową można, rozumiem. Proszę bardzo.
Tak, proszę Państwa, zatem dziękujemy bardzo pierwszakom. No i cóż, możemy powiedzieć, drogie pierwszaki, że teraz, od tej chwili jesteście pełnoprawnymi członkami społeczności uczniowskiej Zespołu Szkół